Witajcie w kolejnej części odcinka poświęconemu takim trochę bardziej skomplikowanym obiektom, bardziej załamanym, bardziej takim złożonym pod względem kształtu. Powrócę do poprzedniego przykładu, w którym robiliśmy taras. W tym momencie ten taras trochę rozszerzymy, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, zrobimy go takim trochę nietypowym kształtem. Też wiadomo, że takie obiekty możemy spotkać w terenie, więc to nie jest nic nienaturalnego, że taki taras może mieć miejsce. Ja już tu przygotowałem punkty, współrzędne punktów, żeby po prostu już tego nie dorabiać podczas nagrywania. Więc zajmijmy się teraz edycją. Klikam zmień obiekt, następnie w taras, który już istnieje. Zobaczmy, jakie punkty ten taras, na których punktach jest osadzony. Klikam pokaż. I mamy tak, punkty, które będziemy edytowali w tym momencie, żeby dorobić ten taras, to będzie od punktu drugiego. Trzeba będzie przeciągnąć taras w inny sposób i punkt trzeci już zostaje, także punkt drugi wykasujemy i od punktu drugiego będziemy ten taras dalej pokazywali nowy przebieg tego tarasu. Zatem punkt drugi usuwam i następnie klikam opcję wskaż i klikam kolejne punkty. Ja tutaj celowo nie będę teraz ustawiał punktów, początków łuku, żeby to później omówić bardziej szczegółowo. Zakończę teraz, zapiszę i mamy w tym momencie taki obiekt. Tutaj oczywiście ta linia też nie powinna być widoczna, żeby to wyglądało należycie. Zatem między punktem drugim a trzecim należy kliknąć niewidoczne połączenie, zapisz zmiany i mamy teraz, jeśli chodzi o symbol, jest on prawidłowy. Teraz tylko interesuje nas tutaj dorobienie zaokrągleń. W jaki sposób GeoInfo dorabia zaokrąglenia? No w taki sposób, że w punkcie, w którym ustawiamy zaokrąglenie, czyli przykładowo w tym wypadku byłby to punkt numer 4, chcemy rozpocząć łuk. Jeżeli chcemy od punktu czwartego łuk, to GeoInfo zaokrągla kolejne dwa punkty, licząc od tego, czyli od czwórki zaokrąglenie zakończy nam się na szóstce w tym wypadku. Czyli będzie łuk od czwórki do szóstki. Jeżeli byśmy chcieli tu dalej ten łuk pociągnąć, do siódemki załóżmy, czyli tylko o jeden punkt, to nie możemy wtedy dać początku łuku na punkcie numer 6, ze względu na to, że punkt numer 7 i numer 8 też będzie wtedy zaokrąglony. Chyba że o taki efekt nam chodzi oczywiście, ale jeżeli chcemy, żeby łuk zakończył się na punkcie numer 7, a nie na punkcie numer 6 w przypadku, gdy zaznaczamy na czwórce, to musimy zaznaczyć dwa punkty wtedy jako początek łuku, czyli punkt numer 4 i punkt numer 5. Wtedy łuk zakończy się na punkcie numer 7. No i tak analogicznie, tutaj jeżeli chcemy osiągnąć jakiś efekt, to właśnie w ten sposób należy te łuki postrzegać, że każdy punkt, który rozpoczyna się początkiem łuku, dotyczy łuk dwóch następnych punktów, nie licząc tego, na którym zaczynamy. Pokażmy to na przykładzie. Punkt numer 4 ma być początkiem łuku. Tu oczywiście te błędy już wspominałem. Nie będę wypełniał wszystkich opcji formularza, żeby nie przedłużać odcinka. Te opcje wszystkie zostały omówione w poprzednich odcinkach, także jeżeli macie ochotę, to wróćcie sobie, żeby przypomnieć, jak to należy robić. Klikam teraz OK, żeby pominąć ten błąd i zobaczcie, mamy punkt, tak jak wspominałem. Na punkcie szóstym kończy się łuk. Jeżeli byśmy chcieli jeszcze do siódemki, to tak jak mówiłem, na piątce ustawiamy kolejny łuk. Tutaj mamy punkt 4, punkt piąty, początek łuku, zapisz zmiany i mamy ładne zaokrąglenie tutaj dotąd. Jeżeli byśmy chcieli zakończyć na kolejnym punkcie, to oczywiście wiadomo, zamiast na piątce przykładowo, jeżeli byśmy chcieli zrobić tak, że łuk w pewnym miejscu by się kończył i później znowu zaczynał, no to tak samo piątka i wtedy tutaj nie mamy łuku już, tak. No, tego akurat tutaj nie bardzo widać, bo jest, tu się łuk kończy i jednocześnie zaczyna, nie jest zaokrąglony ten jeden element. Gdybyśmy dali tutaj łuk jeszcze raz, to wtedy mamy wszystko ładnie zaokrąglone, chociaż też nie do końca to tak widać. No niestety tak idealnie się łuków nie da narysować w niektórych przypadkach. No ale załóżmy, że o ten efekt nam właśnie chodziło. Tutaj przygotowałem jeszcze z drugiej strony budynku mamy schody. Tutaj specjalnie użyłem większej ilości punktów, żeby Wam pokazać pewną taką sytuację, w której symbol się niewłaściwie rysuje. Czasami mogą zdarzać się takie sytuacje. Wprowadzę najpierw obiekt schody, ten, który właściwie się rysuje. Wybieram z kodów kod schodów.
Tutaj oczywiście pomijam te opcje wypełnienia, tak jak wspominałem, żeby nie przedłużać odcinka. Wskazuję tylko geometrię. I teraz jak należy rysować schody, jeszcze o tym nie mówiłem. Schody rysujemy tak, że no generalnie od którego miejsca zaczynamy, to nie ma zbyt specjalnie dużego znaczenia. Natomiast w momencie, kiedy tutaj mamy schodki tylko i wyłącznie frontem, te stopnie schodków frontem stojąc do budynku tylko po tej pierwszej krawędzi, która jest najbliższa, nie po brzegach, no to wtedy wiadomo, że ta linia, którą teraz zaznaczyłem, ma nie mieć pierwszej krawędzi, czyli w przypadku tutaj w ustawieniach są takie ustawienia jak typ. Tak samo jak w przypadku tarasu mamy możliwość początku łuku ustawienia, ale również dochodzi nam jeszcze jedna opcja pierwszej krawędzi. Ta pierwsza krawędź oznacza punkt, w którym GeoInfo zacznie rysować stopnie. Czyli w tym wypadku zależy mi na tym punkcie z tego względu, że jestem teraz na punkcie numer 2 i tutaj zacznie się łuk i jednocześnie pierwszy i rozpocznie się rysowanie też stopni, tak, schodków. Zatem zaznaczam tutaj z opcji na punkcie numer 2, zaznaczę jeszcze punkt numer 2, początek łuku i pierwsza krawędź jednocześnie po przecinku. Dobrze. Następne punkty wskazuję. Tutaj punkt numer 2 i punkt numer 3 i 4. Tutaj już nie muszę dorabiać takich powierzchniowych obiektów. Jeżeli mamy powierzchniowe obiekty, to GeoInfo sam automatycznie domyka do pierwszego punktu punkt ostatni. Także nie trzeba już klikać na punkt z powrotem tutaj, żeby domknąć ten obiekt powierzchniowy. Można to zrobić, ale nie trzeba, nie ma żadnych problemów. GeoInfo sam dorobi ten punkt. Teraz jeszcze zobaczmy, na których punktach powinien ustawić pierwszą krawędź. Na trójce i na czwórce. Więc, bo tutaj jeszcze będzie, tak jak mówiłem, będą stopnie. Pierwsza krawędź i klikamy zapisz. I mamy pięknie wrysowane schodki. Natomiast teraz pokażę przykład, który ten symbol troszkę się niefortunnie rysuje. Moim zdaniem tak nie powinno być takiego kształtu, który tutaj za chwilę Wam zademonstruję. No ale też jest pewien sposób na to, żeby to ominąć i za chwilę Wam pokażę, o co chodzi. Rysuję tutaj po tych drugich punktach przygotowanych przeze mnie obiekt. Tak samo należy wybrać już wszystkie opcje, żeby nie przedłużać. I narysowały nam się schody. Spójrzcie, w jaki sposób dociągnięty został symbol schodów. No, to nie jest chyba oczekiwany efekt z tego względu, że na bocznych krawędziach tych schodów po lewej i po prawej stronie, stojąc frontem do budynku, nie mamy stopni. Także tu nie powinno być tego symbolu, powinna być tylko linia ciągła.
Natomiast ten symbol się tutaj rysuje i są właściwie dwa sposoby, żeby to zrobić. Moim zdaniem z tego względu, że jest to obiekt powierzchniowy, nie powinno się go dzielić na dwa elementy, bo można byłoby dwa elementy wyrysować w taki sposób. Zaraz Wam pokażę, wyedytuję ten obiekt. Szczerze mówiąc, to mi przyszło do głowy przed momentem, więc nie wiem, czy to dobrze będzie się prezentowało. Ale no załóżmy, że pomijamy punkt numer 3 w tym momencie, kasujemy go i wszędzie dajemy, jako że jest to oś, natomiast punkt między dwójką a trójką dajemy niewidocznym połączeniem i dajemy zapisz. Wtedy mamy pierwsze dwa krawędzie z boku i możemy jeszcze dorobić schodki między tymi punktami. Coś tu się nie tak stało. A, nie ten przycisk. Tak? Między tymi punktami, tak. Już wiadomo, geometrii nie możemy zmienić, bo to są punkty pomierzone, więc nie możemy zmodyfikować długości, szerokości tych schodów, bo no to będzie niezgodne z prawdą, zatem musimy w jakiś sposób inny sobie z tym radzić. Ja to jeszcze zrobię odwróć, bo podejrzewam, że może być problem później z rysowaniem symbolu. I tutaj między 1 a 3 będzie pierwsza krawędź, czyli właściwie wszystko będzie jedną krawędzią. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jak to wychodzi? No i chyba wyjdzie dobrze. Spójrzcie, teraz tylko kwestia jest tego, żeby na jedynce dać jeszcze początek łuku i pierwszą krawędź, z tego względu, że jedynka się tutaj zaczyna i tu jest pierwsza krawędź, żeby wyrysowało się początek łuku. I należy dać jeszcze, oprócz tego, między trójką a czwórką niewidoczne połączenie. I tutaj jeszcze będzie trzeba między czwórką, na czwórce też dać to niewidoczne połączenie. No i proszę, mamy schodki wrysowane w ten sposób. Natomiast, czy to jest dobrze, to nie jestem do końca przekonany, ponieważ mówię, obiekty powierzchniowe, no jeżeli to jest schody, są to schody, no to obiekt powierzchniowy powinien być jako jeden symbol wrysowany, a nie jako dwa symbole, bo w tym momencie mamy, spójrzcie, jeden obiekt schody taki mały, a drugi tutaj zaraz obok, który się łączy z tym pierwszym, więc nie do końca jest to poprawnie, moim zdaniem. Więc możemy to zrobić jeszcze w inny sposób. Możemy sobie tutaj dorobić punkt jeszcze jeden. I to będzie punkt inny sytuacyjny, przepraszam, ewidencyjny. Punkt inny, ewidencyjny. Graficznie. I tu chodzi tylko o to, żeby punkt był blisko, na tej samej linii, blisko tego punktu, który jest końcem krawędzi, tak? Czyli tutaj akurat ten punkt i ten punkt.
OK. Mogą być nawet punkty no, bardzo zbliżone współrzędne, albo nawet te same współrzędne. Nawet mogłyby być, tak mi się wydaje. Nie próbowałem na takich samych współrzędnych, ale w ten sposób to działa. I teraz tak, kasuję obiekty. Bez kasowania oczywiście punktów, bo się nam przydadzą. No i spróbujmy wprowadzić jeszcze raz te schodki. Obiekty związane z budynkami, schody i geometria wskaż. Teraz wybieram wybierz pojedynczo. No i klikamy. Teraz tu jest problem, bo jest bardzo blisko, tak? I teraz zobaczcie, no, odwrotnie nam się te punkty zaznaczyły, ale tym się nie przejmujmy, zaraz pokażę, jak sobie z tym poradzić. To jest, o i teraz tak samo chyba nam się odwrotnie pozaznaczały te punkty, bo to już zbliżenie nie za dobrze zadziałało. Zakończę już i zróbmy pokaż. A nawet kilka razy zaznaczyłem te punkty, zobaczcie. To nie ma problemu, można w przypadku takim, kiedy zaznaczyło się więcej punktów, tutaj jest opcja usuń, także nie jest to problematyczne w żaden sposób. Dobrze, mamy to zrobione. I teraz 2 i 3 są odwrotnie zaznaczone, taki zygzak, więc możemy zaznaczyć sobie z kontrolem dwójkę i trójkę i tutaj opcję odwróć. Teraz mamy już poprawną tą kolejność punktów, dwójka, trójka. Zobaczmy jeszcze z tej strony, czy jest dobrze. Też odwrotnie, piątka i szóstka. Piątka, szóstka. Odwrócimy. Jeszcze pokażę, żeby było wiadomo, piątka, szóstka jest dobrze i siódemka. Jest po kolei. No i teraz mamy obiekt już, geometrię zaznaczoną. Teraz zależy nam tak, do punktu o numerze 2 nie ustawiamy początku krawędzi, a na punkcie 3 ustawiamy początek krawędzi, czyli tutaj początek krawędzi i łuk jednocześnie, bo to będzie łuczek. I tutaj 4 i 5 jeszcze pierwsza krawędź. Zobaczmy teraz jeszcze szóstka. Czy to jest ten punkt drugi? Tak jest. I tu do tego punktu widzicie, punkt numer 5 między punktem numer 3, czyli tym tutaj obok tego dorobionego punktu, a punktem 5 ustawiamy sobie pierwszą krawędź i tylko dotąd, a od szóstki już zaczyna się zwykły schodek bez pierwszej krawędzi i tak samo tutaj między jedynką a dwójką jest schodek w tak zwanej osi, czyli bez pierwszej krawędzi. Numer 5 miało być tak i to powinno być wszystko. Zapiszę zmiany. I zobaczcie, teraz też ten symbol się prawidłowo wrysował. No to taka ciekawostka. Powiem, że nigdy nie miałem sytuacji takiej, że coś takiego się wydarzyło. Pierwszy raz podczas tworzenia tego odcinka coś takiego miało miejsce. Także no, to człowiek się cały czas uczy, coś nowego się pojawia praktycznie cały czas.
Na dzisiaj to wszystko. Mam jeszcze taką propozycję, że gdybyście mieli jakieś pomysły na to, co dodatkowo jeszcze moglibyśmy pokazać tutaj na wideo tutorialach, to proszę komentować. W komentarzu proszę dodać taką możliwość. Jeżeli byście mieli też pytania dotyczące któregokolwiek z odcinka, który obejrzeliście, to też w komentarzach proszę wpisywać te uwagi, ewentualnie jakieś zapytania. Natomiast też byłbym wdzięczny za kliknięcie łapki w górę, jeżeli Wam się podoba ten odcinek i chcielibyście więcej, to w jakiś sposób też mnie zmotywujcie do tego, żebym widział, że Wam się to podoba. Także dziękuję za uwagę i do usłyszenia w następnym odcinku.